Siemanko gołąbeczki, pierwszy październik, jest tak kurde zimno, że idę sobie na Wileński <laughs> zaraz po robocie kupić jakąś czapkę. Wczoraj fajna ścina z Adamem, dzisiaj może się coś powtórzy, chociaż dzisiaj nie wieje, zobaczymy. Będę gdzieś o dwunastej w domu pewnie, może wcześniej. Pogonię pierwszy raz. Dobrze by było, żeby one razem chodziły przed wieczorem je ganiać, tylko boję się troszkę. Ten jastrząb grasuje, to tam wyskoczą, potem do Marcina gdzieś spadną. Tak nie za bardzo. Ale już to dużo lepiej wygląda, chociaż ta połowa chodzi jakoś. Także cały czas do przodu, nie poddajemy się. No i walimy do ściny, co tam. <laughs>
Uwaga, pociąg. Kierunek
czterdzieści siedem borowików. I powiem wam, że zeszło mi się troszkę na tej działce. Pocztowe wypuszczone. Grzyby nazbierane. Jeszcze na sam koniec takiego trafiłem. czterdziestego ósmego. Dobra, muszę je zamknąć. Ten to wejdzie przez, przez wlot. Polatały. Teraz pojedzą. Te już też dostają jedzonko. Ja się trzynaste pójdą w górę. Zobaczymy, jak dzisiaj będą chodziły. trzynasta dwadzieścia, wujek Janek tam gania. Zaraz mu popędzę do ściany. Już udarka ganiają. Wujka Janka są tam. Ale tam w górze jest piętnaście. Moje ruszyły. Jest petarda. Ale grzybów na działce znalazłem. czterdzieści siedem sztuk. Prawdziwków. No, z Darkiem może być ścina, bo one idą w górę. Jego też. Będą zaraz tańczyły. Tamte już prują do góry. Tancerze. A, Darka tu przyjdą. Może z wujka Janka się złapią. Już to idą. No i zaraz znowu będzie to samo. Tamte wypieprzyły w górę. Potężne stado. A tu trzydzieści sztuk znowu do Darka wpada. Ja już tego nie, z... nie zdzierżę. <laughs> Tamte ładnie poszły. Tańczą jak trzeba. Darka tu będzie ścina, musi być. Wujka Janka tam.
Ładnie tańczą, ale nad budą. Nie odchodzą. No i dobrze. Dłużej będę je miał. Już świniaki wpadają zaraz. No jak schodzą do niego te, ta grupka. Maciek tam robi co może. O Jezu, dobrze, zejdźcie, zejdźcie sobie tam. A tamte panowie, jak Budapeszt, panowie. Pięknie. Tu jeszcze jest takich trochę. Dobrze, o Jezu, jak dobrze, poszły Darka. Po co mają te wpaść, to te, te parę sztuk. To takie słabe. Ale tamte kurwa kręcą ładnie. Oj, dobrze. Zeszł, nie wpadł do Darka, no fart. Fart, no bo to też są dobre gołębie będą. Tylko że to czasu potrzebuje. No tamte kurde, no. Albo naprawdę je złapać te. Bocianka chodzi. No i się zepsuły, się rozerwały, no. Ale może to dobrze. Schodzą. Dobra, niech te się kręcą przy dachu, to to będę je widziały przynajmniej. Ale naprawdę, no dzisiaj pięknie. Temperatura jest też chyba z piętnaście stopni tylko. A jeszcze może być ścina. Oj.
I te dolne wpierdolę.
Nie, może nie. O teraz? Jest.
Już kurwa.
Już jest.
Jebane.
Ale się wymieszały teraz. Codziennie ścina. Weź, bo mnie ten kogut zaatakuje. O, wyrwały się? Wyrwały się. No. Jakoś się wyrwały. Dużo zostało. Zostało ze dwadzieścia. A Darka, zobaczcie, jak ładnie uciekają. Już uciekły od razu. Tamte moje nie cholery. <laughs> Dobra, te muszą posiedzieć. Te teraz muszą zejść. A nie, kurde. Słabo to wygląda. No, sporo zostało. A tamte? Co ty? Chodzą dalej. Po ścinie.
Co?
Jaśniaczki, perłowiaczki.
No. Nie no, uciekają chyba. Może wszystkie nie usiądą. Za jego marnie siadają.
Przynajmniej nie powinny w tym do tej pory chodzić.
Tym bardziej, że tu coś lata. A tamte... Nie, tamte to... Inny lot. No, z piętnaście zostało. Coś tam ucieka.
Kurwa, uciekają. U siebie nad budą.
Moje przyszły. Jest coś też z ciemnych jest. Nic nie wyskoczy. Patrz, co tu się dzieje. No. Zobacz, ile poszło, widzisz? Raz, dwa, cztery. Oj, uciekają.
A ja zaraz dopędzi cię pędzę i chuj.
No. <laughs> Jak tu...
No.
Co?
Poszły, już były te, odbiły już. Jeszcze poszły do czarne pierdolę.
I klepią, i klepią.
Kurwy.
Nie wiem, zamknę, może coś siedzi. Nie sądzę. Bo nie usiadły. A czasami to nie wierzę, że one takie głupie aż są. No przechodzą budę. dwadzieścia sztuk nie siada jego. A one z powrotem tam wklepują. <laughs> Aż niemożliwe. Trzeba było dopędzić. No i coś tam usiadło, ale... Ale większość wyskoczyła. No też i masakrycznie siadają. A u mnie to już to, to jest teraz... Już na nic nawet nie patrzę. Nie wiem, czy coś było, bo mówię spędzę, bo tam... Jak odeszły. Jeden jasny na pewno usiadł. Jakiś jasny albo perłowy, nie wiem. A teraz zobaczcie, co się dzieje. O Jezu. No. Siadają, nie wiem, może coś tu jest. Ale nie, już tyle czasu.
By nic nie zostało. Poczaty? Nie. Jest ciemny, jednak jeden ciemny był. Ten taki z podpaleniem dużym, o ten tu. Tam pójdzie. Poszedł. O, klepie. Tam odszedł. Ładnie usiadły. Świniaki, no ludzi siadają, a to nie do mnie. Nie do mnie. piętnasta trzydzieści. Czekam, może Adam spędzi. Tak jak wczoraj tu przyjdą, czy coś. Coś będzie jeszcze się działo może. No nie wiem nawet ile mi teraz zginęło. No nie ma sensu w ogóle nawet liczyć, no coś zginęło. <laughs> Ja nic nie złapałem. No ale przy takim ich siadaniu to tam nie ma co się dziwić, że się nic nie łapie. Dziki są, naprawdę są nie do poznania. Przez tydzień rozpędziłem, kiedy ja wróciłem z tej Anglii, tydzień temu we wtorek. Bez kitu. No ale te koki nie giną. Czarny wrócił, są wszystkie czarne. Najlepiej to jak ten murzyn. Ten, ten, ten na, na szarym ogonie. Ale on się tam kręcił i wracał do niego <laughs> i odchodził i przychodził. Boże, ty mój. No Darka jakby siadały. No, ogólnie gołębie jak siadają, to i człowiek, tu i ten, to i gołębie siadają. O, łatwo można złapać. A tak jak siadają tak jak jego czy moje, to, to i tak, że się coś łapie, to cud. O, no zobaczcie, ten z tymi obrączkami to jest mocny samiec. On jest agresor taki, że on tu cały czas walki prowadzi. Gdzieś ma młode chyba. Zobaczcie, jakie piękne agresory. Hmm? Pogonił go. Leci następny, pa. Już tego będzie gonił. A, dziad jaki. Nie chce się dzielić ziarnem. No dobra, czekamy. szesnasta dwadzieścia pięć, Adam spędził. Troszkę późno. O. Poszły. Idą, idą w górę. Będzie ścina. Kurde, jak się rozwaliły dziady. Tak pięknie szły w górę.
Tam po tego kurwa, Łukasza.
Jest Darek.
Tam jest.
Ale poszły w rozsypkę. Może to znowu parę sztuk się złapie z nimi. O Jezu, co tu się stało? O Jezu, co tam się dzieje? Trzy, trzy moje kupy chodzą, cztery. O teraz dobra, też się może złapią. I Adama, nie wiem, to jest taka wysokość, z którymi się złapią. Albo z tymi, albo z tymi. Oby z tą większą kupką się złapały. <laughs> Nie, ta mała wpadnie. I... Kurwa, wyżej są moje teraz. O teraz, teraz, te. Nie. Ale tam jest zamieszanie. No nie chcę się złapać. <clears throat> Ale się mijają. E, teraz z tymi małymi. Jest? Je. A, przeskoczyło coś. Teraz tymi się zderzą. Nie, nie. Kurde. Jest. Jest. I... <laughs> Jest, dobra, jest prawilna ścina. Nie odpuszczę im, co ty. Darka tu idą. I panowie, takie się gania do ściny. Druga ścina. Rano z Darkiem. Znaczy rano, o dwunastej czy tam trzynastej. Teraz z Adamem. Oj się kurde ładnie wyrwały. Ładnie się wyrwały, ale idą za nimi. Dużo zostało. A tu Darka. One wypadną z tych, wpadną tam może. O, ten czerwony mój. Klepak. Nie mój. Adama. Ale wie, że nie jest u siebie. No siadaj, dziadu, to czerwony usiądzie. O Jezu, zobaczcie, jakie to są. No, wpadł w czerwone mnie tutaj. Może usiądą. Nie wiem, czy im budę nie otworzyć. To by wskakiwały.
Moja usiadła. A ten? Wie, że nie jest u siebie. Klepak, klepak, nie bójcie się, ale tu jeden nie usiądzie i on z nimi nie usiądzie. To frajer jeden, no. Zobaczcie, jaki kurde, no. O, o, o. Może teraz usiądzie. Szwagier przyszedł, zaraz powie, co tam Tomek? Ech, to kurczaczki. A tamte, patrzcie. Tu Darka. Tam moje, a tu Adama. A tu czerwony się rozpędza i zaraz pójdzie. Pół godziny już tak lata klepie. Sio! Sio, darmo zjady. O, moje zleciały. Boi się przez ten las przejść. Siedzi bocian bez łapci. Ostry gołąb. Jest ich dużo. A czerwony poleciał się, kręcił, kręcił się. Pół godziny tu się kręcił. Aż w końcu. A ten bocian siedzi bez łapci. Miałem kiedyś takie. Jak ich tu jest za dwadzieścia. O, zobaczcie, idą do domu. Za dużo zostało. Słoneczko świeci ładnie. Adama już poszł do siadania. Coś tam nad nim lata jeszcze, ale nie wiem. Darka też już poszły. E, tutaj to pójdą. Już uciekają. Za dużo. Oj. Ale jest wesoło, jest wesoło wam powiem. No, bocian się zerwał, zobaczcie. Oj, Adam dopędził. A te poszły jeszcze wyżej. Już się schodziły, już w dół schodziły prawie, no i dupa. Chyba poczekamy chyba dłużej.
Oj. O Jezu, uciekły parę sztuk. Schodzi do dachu. Za dwadzieścia, tamte się kręcą. Teraz Adama są wyżej. Darka już był w dachu i znowu wyżej. Tam już mój perłowy do niego wpadł. I zawsze coś ten Darek ogryzie. Z tego całego zamieszania. No jak nie, już widzę perłowy albo jasny. Mimo że gołębie tu siedzą, to one spadają, ale nie w ten gołębnik co trzeba. Nie, ucieka cicho. Tam mu się znudziło, a tam mu się nie znudziło. Grochowaty jasny. Bo widziałem, jak się przykręcił. Zawsze ten Darek wymęczy te kurde łapanie. No to, to kurwa normalnie. Już usiądzie tam do niego zostało. Tam do dachu. No. Uciekają. I tak po sztuce, po sztuce i Tomka wykończą. A tam już nie ucieka. Nie, coś ucieka. Rzucają go na lewo i prawo. Tu pantosz jest. O, siedzi pantosz, chyba pantosz. Nie, zobaczcie jak tańczy. Już prawie siedział. Usiadł, a jasny? Ucieka jasny, ale no nic. Tak z tego nic nie będzie już. Tu reszta. Będzie schodziła. Adama też już zeszły. O, siadają. Poszły. Tamten się zerwał. No nie, nie wiem, czy to coś jest. Oj, ciężko powiedzieć, czy coś tutaj jest. No były takie koki. Trzy poleciały. Chyba nic nie ma. Tamten siedział, ale się poderwał w ostateczności. No ale zamykamy. I znowu Darek ogryzł jednego. Jest ten bocian. Gdzieś tutaj, tu jest taki bez babci. I jeden Budapeszt.
I nic więcej. O, wylotka skądś przyszła. No dobra, no co? Łapiem. O takie coś. Nowy Budapeszt. I taki bocian, nie wiem, czy to bocian. Adam tu zawsze takie obrączki zakłada. Jakiś może obcy przyszedł. No i dobra, panowie, będę kończył. Pięknie teraz jest, no co tam może gadać. Dużo się traci. Ale ściny. Ganiam Adamowi do ściny. Darkowi nie za bardzo, bo on ma takie te gołębie nie do, nie do złapania. No ale Darek mi dzisiaj już dwa co najmniej złapał. I to takim rykoszetem teraz spadł, jasno, do niego grochowaty chyba, tak mi się wydaje. No ale coś jeszcze w budzie zostało, teraz coraz mniej. W tym tygodniu pewnie już ze trzydzieści. Nie wiem, to jest dzisiaj wtorek, co ja gadam. Od weekendu. Coś tu jeszcze zostało. Deresie są. Są. Czarnuchy są. Czekajcie, zaraz zobaczymy. Czaposzki są. Ciężko mi jest powiedzieć, czy coś zginęło, ile zginęło teraz, bo, bo tutaj się nie doliczysz. Dobra, pozdrawiam. Trzymajcie się. Cześć.